Cześć, z tej strony lokalny, a nie, już nie lokalny, z tej strony Marek footbike. Kanał zmienił nazwę, zostanie chyba tak już ze mną na dłużej. Marek footbike, ponieważ pojawił się na kanale też i footbike, czyli hulajnoga. Ale nie o hulajnodze będzie ten film, a natomiast o tym domu, który jest za mną. Zapraszam Was na oglądanie. Jesteśmy w piwnicy. Kupa śmieci tutaj na wejściu. Ale dosyć ciekawa sprawa. Piwnica murowana przy pomocy kamieni. Kamienie, betonowy strop, kupa śmieci. Idziemy dalej do domu. Ok. Chatka z zewnątrz prezentuje się właśnie tak. Mamy dom na uboczu. Wchodzę do środka i naszym oczom ukazuje się taki oto widok. Wszystko zniszczone, zdemolowane. Wandale nie próżnują nawet na uboczu. Dobra, pierwsze rzeczy, jakie tu mamy, odpalę tylko latarkę. Jeden piec. Właściwie to, co z niego zostało. Kolejny. Też kupa gruzu. Natomiast ciekawą rzeczą jest to, że tutaj mamy otwór do pieczenia chleba. Tu właśnie w takim piecu kiedyś gospodynie wypiekały. Tak to wygląda. Sporo worków ze śmieciami budowlanymi. Widać, ktoś sobie robił remont i znalazł miejsce na utylizację niepotrzebnych rzeczy. Nie wiem, czy widzicie, ale chyba widzicie. Jest wejście do piwnicy, w której byliśmy przed chwilą. No i cóż, strop przegnity. Idziemy do następnego pomieszczenia. Dosyć duży dom. Dosyć duży dom. Tu widzę, zresztą tu widać, ale przypuszczam, że też będzie widać jeszcze w innych miejscach. Zerknę po ścianach. Tu na przykład na razie nie, ale Tutaj widzę draki pod tynkiem. No tak kiedyś tynkowano. Drewniana, murowana konstrukcja, draki, na to szedł tynk. Dobra, ale mniejsza o większość. Będzie, o, jest, właśnie widać. Tak to właśnie wygląda. Takie draki. Tył tego pieca. Całkowicie przygnity strop. Podłoga tak samo. W sumie fajnie to wygląda, tam bluszcz widać przez te otwory. Trzeba będzie sobie może jakąś fotkę zrobić. Okna, kupa śmieci. Jeżeli chodzi o podłogę, to tak samo. Dziury, dziury. Wszędzie naokoło dziury. Przegnita podłoga. Trzeba uważać na to, gdzie się chodzi, gdzie się stawia kroki. Kolejne pomieszczenie. O, tutaj to ładnie widać. Tył tego dużego pieca, który był widać, który był tam. I tutaj właśnie widać bardzo ładnie te draki. Na te draki kładziono tynk. Kiedyś miałem okazję coś takiego rozbijać z elewacji, z zewnątrz, to nie była fajna robota. Duże drzwi. Kolejna rzecz. Trochę starych butelek. Stare buty. Pamiętam, jak jeździłem do dziadków na wsi, to dziadek właśnie na to mówił waciaki. Znaczy to ogólnie tak na wiosce nazywali waciaki albo gumofilce. Jest tych wkładów dosyć. To akurat tak służyło za ocieplenie. W tym się chodziło i na to się jeszcze nakładało gumowy but. Wszędzie pełno pajęczyn. Ale dobra, tu widzę jakiś kawałek gazetki. Strzępy. Czy z tych strzępów, nie mam rękawic żadnych, coś się uda wyczytać na przykład. O, jest coś. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Gromada Rolnik Polski. Numer 48, niedziela, 22 kwietnia 1962 rok.
Kawałek gazetki. 62 rok. Ładnie, ładnie. Ciekawe, ile ten dom faktycznie ma lat. Na pewno dużo więcej. Kolejne pomieszczenie, kolejne pomieszczenie, kolejny piec. A właściwie to, co z niego zostało. Czyli tu był jeden piec, tam był drugi, a to, no to pewnie tędy cuch szedł i dym jednym kominem wychodził. Jeden piec, tam kolejny piec przy drzwiach, również dziury w podłodze. Pozostałości po siennikach. Tak się kiedyś spało. Płócienne worki wypełnione sianem i to były kiedyś materace na wioskach. Tu kolejna dziura w podłodze. Sufit. Jeżeli chodzi o sufit, to tu dużej różnicy nie ma. Teoretycznie wygląda kapkę lepiej. No ale też pleśń. Drewno zbutwiałe. To żeby tego tu było. No masa śmieci, wysypisko. Jawnie sobie ktoś zrobił wysypisko. Pobite butelki po piwie. Cafe d'Or, czyli kurde produkty z Biedronki. Śmieciucha, ale co my nie będziemy patrzeć na śmieci. Widok z okna. Tutaj to sufit wygląda jeszcze tak całkiem, całkiem. No jakby wyglądał tak po całości, to jeszcze, jeszcze. Ale nieważne. To, co zostało z kolejnego pieca. Tutaj następny piec. Może tutaj żyły, nie wiem, może tu żyły dwie rodziny. Tam jest jeden piec, tu drugi piec. Tu też jest taki otwór, tak jakby do pieczenia. Chyba że... Właśnie nie wiem, jak to było. Może tam był, trzeba będzie się zapytać kogoś ze starszych. Tam wypiekano może chleba, a tutaj również i pieczono. Też jest otwór. Albo i jeden, i drugi. Służył do tego samego. Dotarła tu nowoczesność. Płyta CD. No szkoda, pełno jest takich pustych miejsc, które są zniszczone i zdewastowane. Ludzie sobie z nich robią wysypisko śmieci. Kolejne pomieszczenie.
Wejście na strych. Może by spróbować zajrzeć tam. Musiałbym tylko kamerę chyba odpiąć. Odłożyć i wejść na górę. Dobra. Jak przygoda, to przygoda. Lecimy. Nagrywamy. Wiadra. Okej. Uwaga, wchodzę. Opa. Opa. Dziura w piecu. Okej. No i teraz tak. Czy coś tu widać ciekawego? Ogólnie dach się prezentuje całkiem fajnie, żeby zdjęcie jakieś zrobić. Dobra, spróbuję tu się gramolić. Okej. Dalej nie będę się pchał. Nie jestem samobójcą. Dobra, tu mamy strych. Masa tak samo starych butów. Jakieś tam waciaki, nie waciaki. Zbutwiałe drewno. Albo spróbuję, dalej nie. Ale tu tak z brzegu sobie zajrzę. Stanę tylko przy kominie. Dalej nie będę zaglądał, bo życie mi miłe. Spójrzcie. Tam są dziury. Tak samo i tam. Źle trzymam. Dziury w dachu. Tu się wszystko sypie. No dobra. No i zejście na dół. Dobra. Ja się wyłączę. Zrobię sobie kilka zdjęć. Tyle z mojej strony. Tak by to wyglądało. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Wiem, że dawno nic nie było. Nie było żadnego urbexu. Trochę tamtej mojej hulajnogi. Ale jeżeli Wam się film podobał i mój kanał Wam się podoba, to zachęcam Was do subskrypcji i oglądania moich filmów, komentowania. Mam nadzieję, że czasu do czasu coś będzie się pojawiało fajnego. Zapraszam.